Dzień dobry Państwu, Jan Fijor, Kryzys 2020. Dzisiaj jest odcinek 180. Proszę zapamiętać ten numer. Będziecie się często Państwo do niego odnosić. Mówi o tym, co nas to nadejdzie w ciągu najbliższych pięciu, co zdarzy się w ciągu najbliższych 5 lat.
O tym, co widać i czego nie widać. Zaprasza Jan Fijor.
Proszę Państwa, nie ulega wątpliwości, że światem rządzą trendy, cykle i inne związki przyczynowo-skutkowe, na podstawie których odnosimy się do przyszłości. Analizujemy przeszłość i teraźniejszość i odnosimy się do przyszłości. To odnoszenie się, badanie cykli, badanie trendów i związków przyczynowo-skutkowych pozwala nam z dużym prawdopodobieństwem przewidzieć to, co się zdarzy jutro czy pojutrze, na podstawie tego, co mówią trendy. Kolejne 5 lat, te, o których chcę teraz omówić, to okres, w którym wykluwać się będą fundamenty nowego porządku światowego. Tego opartego na dekarbonizacji, na walce o zieloną planetę, na dominacji banków, czyli społeczeństwie bezgotówkowym, na paszportach sanitarnych, równości płciowej, rasowej i klasowej i wielu innych zjawiskach, które się złożą na ten nowy ład. W zależności od tego, co się wydarzy w latach 23-28, wielki reset dosięgnie nas prędzej czy później, lub później, a może nie dosięgnie w ogóle. Dlatego posłuchajmy o tym, co się wydarzy w świecie gospodarczym od dziś do końca 28 roku. Ta wiedza pomoże nam zrozumieć, czy złoto, srebro naprawdę się przedawniło, a także po której stronie powinni Polacy stanąć, po zachodniej czy po wschodniej, no i jakie reformy nam służą, a jakie nam będą szkodziły. Proszę Państwa, z kumulacji cykli koniunkturalnych, czy cykli w ogóle, jakim poddany jest nasz świat, można wyciągnąć wnioski na temat tego, co będzie w ciągu najbliższych 5 lat. Kiedyś omówimy osobno, jakie to są cykle i jakie są ich kryteria. Dzisiaj tylko opowiem jakby o skutkach. Proszę Państwa, świat zmierza w kierunku depresji, która się rozpocznie pod koniec 24 lub z początkiem 25 roku. Czyli 23-24 to jest dochodzenie do tej recesji. Łatwo odgadnąć, które czynniki spowodują zejście gospodarki świata w fazę depresji. Oto najbardziej prawdopodobne. Gwałtowny wzrost stóp procentowych, którego banki centralne nie będą mogły kontrolować, czyli opanować, A to oznacza ponowny wzrost inflacji, który się rozpocznie w połowie 2023 roku. Wojna, która jest konsekwencją inflacji, zacznie się rozprzestrzeniać poza granice Ukrainy, chyba że dojdzie do pokoju w ciągu najbliższych 3 miesięcy, a więc zanim Putin rozpocznie ofensywę zgniatającą, mającą zgnieść Ukrainę. Ostatecznie zgnieść. Przypomnę też, że do połowy 2023 roku Fed i większość innych banków centralnych, mimo ciągłych zaprzeczeń, jakoby tego nie robili, postanawia się wycofać z polityki zacieśniania kredytu, czyli polityki walki z inflacją, podnoszenia stóp procentowych i powrócić do fazy quantitative easing, czyli do zwiększania podaży pieniądza, która właśnie do tego kryzysu, w jakim się znaleźliśmy, doprowadziła. Gospodarka Stanów Zjednoczonych znajdzie się w recesji, podobnie jak Europa, Unia Europejska i wiele innych krajów. Pierwszy kwartał w Chinach, zwykle słaby ze względu na święto księżycowe, zostanie dodatkowo osłabiony przez zmienność tych czynników chorobowych, o jakich tam Państwo wiecie już w Chinach, co jest nazywane ostatnio grypą. Spowoduje to słabą aktywność konsumentów i osłabi działania przedsiębiorstw. Będzie to więc rynek niedźwiedzia. Wchodzimy w fazę rynku niedźwiedzia, podczas którego w połowie przyszłego roku powinna się pojawić nadwyżka miedzi, co jest, niejako pamiętacie Państwo, odcinek 117, Doktor Miedź. Mówiliśmy o tym, jak sytuacja na rynku miedzi wpływa na, czy ilustruje sytuację gospodarczą w ogóle. Ceny spadną miedzi do około 6000 dolarów, a potem, jak wiecie też Państwo, będą, zaraz, no nie uprzedzając faktów. Jednak do połowy 2023 roku Fed będzie zmuszony zmienić politykę, no to to, co właśnie przed chwilą mówiłem, i żeby zapobiec pojawieniu się kryzysu finansowego, kryzysu gospodarczego w ogóle, no będą naciskać na gospodarkę, aby ją ożywić przed wyborami 24 roku, czyli właśnie te zwiększanie podaży pieniędzy. Inne banki centralne też pójdą w tym kierunku. 24 rok jest rokiem wyborczym tych głównych wyborów dla prezydenta Stanów Zjednoczonych i do Kongresu i Senatu. Oznacza to, że ceny ropy i żywności gwałtownie wzrosną w drugiej połowie roku 2023, co spowoduje odrodzenie inflacji, a także odbicie aktywności gospodarczej w Ameryce i w Europie, skromne ożywienie. Ponadto dolar amerykański zacznie spadać, jeszcze szybciej spadać, chociaż już zaczął spadać. Wzrośnie silnie zadłużenie korporacji i gospodarstw domowych, z czego wiele z nich stanie się niewypłacalnymi.
Dolar amerykański zacznie długotrwały spadek. No, tak. Po kilku miesiącach niewielkiej korekty inflacja zacznie silnie rosnąć. Ja tutaj czytam komunikat, na którym się oparłem. Inflacja zacznie silnie rosnąć, napędzać ją będzie gwałtowny wzrost cen energii, surowców oraz żywności. To doprowadzi do dalszego silnego wzrostu cen, czyli inflacja pogłębia się. Mamy dwa tematy główne. Inflacja i recesja. Inflacja i kryzys gospodarczy. Wojna rozprzestrzeni się na inne kraje Europy. Skandynawia, być może Unia, United UK, czyli Wielka Brytania, może Rumunia, może kraje bałkańskie, czy Polska. No, to zależeć będzie od wyniku wyborów, jakie będą u nas w tym roku, w 23 roku. Nagrywamy 29 grudnia, godzina 11:08 w tej chwili. Wywoła to gwałtowny wzrost na rynku akcji i surowców do połowy, gwałtowne wzrosty cen na rynkach akcji i surowców do połowy 24 roku. Po czym nastąpi co najmniej trzyletni spadek, deflacja, ciężka deflacja, podobna do tej, jaka miała miejsce w latach 1929-1932. W roku 26 możecie Państwo sobie to pozapisywać, żebyście się tym jak kompasem posługiwali. Oczywiście będziemy korygować te sprawy. Tak jak rozpoczęliśmy to prognozowanie filmem numer 117 rok temu mniej więcej, no to teraz i też korygujemy go, to ten film jest jakby dalszą korektą. W 26 roku, proszę Państwa, o ile nie wcześniej, zacznie się znaczna część świata już będzie prowadzić system handlu poza systemem dolara amerykańskiego. Już to się zaczyna, już się to zaczęło nawet. Eksport, a niektóre z kwestii eksportu, niektóre z krajów będą sprzedawały swoje produkty w walutach innych niż dolar amerykański i importerzy też będą woleli, żeby ich import był płacony w innych walutach, czy na przykład we własnej walucie importera. Ostatecznie być może w trakcie trwania upadku dolara nowy świat, ale nie ten, o którym mówimy w tej chwili, o który chcemy przewidzieć, ten New World Order, tylko ten nasz nowy świat oraz BRICS, czyli ta siła wschodnia, uruchomią własne platformy handlowe i walutowe oparte na 20 surowcach, towarach i surowcach, commodities wycenianych w złocie, a nie w dolarach amerykańskich. Czyli jakby zostanie zakwestionowana rezerwowa rola dolara, czyli standard dolarowo-złotowy.
To, czy tak podzielony świat będzie ze sobą współpracował, czy nie, czy będą negocjować te dwa bloki, to zależy od przebiegu wojny. To jest kwestia sporna, ale od niej będzie zależały dalsze losy właśnie tej toczącej się już wojny, toczącej się nie tylko na Ukrainie, ale toczącej się między dwoma blokami, między USA i Chinami. Za pośrednictwem oczywiście Unii Europejskiej, NATO i z tej strony Rosji z Chinami. Można jednak przyjąć, że kraje zrzeszone w ramach rozszerzonego BRICS, czyli Brazylia, Rosja, Indie, Chiny, Południowa Afryka, no oczywiście Iran i Arabia Saudyjska są już tak zmęczone wybrykami Ameryki, że nie patrzą na ten wspaniały kraj jako na latarnię morską dobrobytu, jak kiedyś, i chcą się od niej uwolnić. Inauguracją tej tendencji, tego nowego porządku, ale naszego nowego porządku, była grudniowa wizyta Xi Jinpinga w Arabii Saudyjskiej, podczas której podpisał kilkanaście czy kilkadziesiąt umów o wymianie handlowej między Arabią Saudyjską, Królestwem Arabii Saudyjskiej a Chinami na wiele dziesiątków miliardów dolarów. To jest ewenement. A wcześniej, jak Państwo pamiętacie, Rosja przejęła funkcje obronne nad terytorium czy nad niebem Arabii Saudyjskiej, co do tej pory czyniły Stany Zjednoczone. Czy drony amerykańskie, czy te zachodnie, z terenu Jemenu albo jakiegoś innego może uderzą w Rijad czy Dżedę, tego jeszcze nie wiemy. Czy Amerykanie z Izraelem zbombardują Iran, tego też nie wiemy. Ale to są wszystko bardzo prawdopodobne wydarzenia. Ja jestem o tyle dobrej myśli, że widzę, iż, znaczy nie widzę, ale ja się zgadzam z wizjami tych, którzy twierdzą, iż Ameryka znajduje się na krawędzi recesji, wbrew temu, co mówi rząd, czy nawet Fed, i będzie musiała się zająć swoimi własnymi problemami przedwyborczo przynajmniej, bo inflacja im rośnie, deficyt budżetowy też rośnie, handlowy jest też nie najlepszy, a nastroje wśród Amerykanów są coraz bardziej podłe. Gospodarka siada, proszę Państwa, więc może to być ten element, który albo odwróci losy tego cyklu, albo je opóźni.
Proszę Państwa, jak już wspominałem, więcej powiem na ten temat w przyszłych spotkaniach, podczas przyszłych naszych spotkań. Dzisiaj tylko wspomnę, że jest 6 głównych cykli, które się zbiegają w tych latach, między dziś a 26 rokiem. To jest cykl Kondratiewa, cykl wojenny, cykl demograficzny, a także cykl pogodowy, dolara amerykańskiego i cykl kapitałowy. Opowiem o nich szerzej następnym razem. Proszę Państwa, te cykle, wiele z tych cykli było tradycyjnie, one się już pojawiały w historii ludzkości, stąd właśnie zostały odkryte, czy jakby zidentyfikowane. Kiedyś one się pojawiały zwykle w momencie, kiedy następował schyłek jakichś imperiów. Te znikające imperia, osłabione imperia mają tendencję do uciekania się do taktyki wojskowej, do wojny, do zastraszania. Ten strach, ta wywoływanie paniki pomaga im zachować władzę jeszcze, ale to tam dotychczasową hegemonię, ale ta hegemonia raz już nadszarpnięta najczęściej upada, czego dowodem jest upadek Rzymu, upadek Saracenów, Imperium Saracenów, Hiszpańskiego, Francji, Wielkiej Brytanii, potem Związku Sowieckiego, a teraz Ameryka podąża tymi śladami. Aby utrzymać hegemonię, Stany Zjednoczone musiałyby doprowadzić do paru ważnych wydarzeń, które im tę hegemonię podważają. Po pierwsze, musieliby przerwać związki Niemiec z Rosją i z Chinami. To jest takie zjawisko, które zawsze, które przez wszystkich prawie polityków amerykańskich uważane jest jako zagrożenie hegemonii amerykańskiej. Polityka militarna i gospodarcza Rosji musi zostać zniszczona. To jest drugi warunek. Stąd ta wojna teraz za pośrednictwem proxy. To jest wojna proxy zastępcza, w której bierze udział Ukraina i teraz chcą jeszcze wciągnąć Polskę i Rumunię. My w zastępstwie Amerykanów, czy Amerykanie posługując się nami, chcą tę wojnę wygrać. O to właśnie zresztą chodzi w tej wojnie między Rosją a Ukrainą. Na razie o napięte stosunki między Ameryką a Chinami. Co prawda na Bali ponad miesiąc temu spotkali się przedstawiciele 20 największych krajów świata i dyskutowano na te tematy, ale nic się nie zmieniło. Kontynuacja hegemonii amerykańskiej jest dalej na agendzie rządu Stanów Zjednoczonych.
Proszę Państwa, to jakby też wynika, jest taki pan Charles Hugh Smith się nazywa, który jest zdania, że dzieje Ameryki wyznaczane są przez cztery takie 80-letnie cykle, który pierwszy się rozpoczął w 1781 roku, czyli w momencie, kiedy Ameryka stała się już Stany Zjednoczone stały się niepodległym państwem. Potem była wojna domowa 1861, znowu militaryzacja. Potem mamy wojnę, drugą wojnę światową, czyli 1941 rok, kolejne 80 lat. A teraz 80 lat później zdarzył się rok 21, wielka epidemia i tak dalej. I proszę Państwa, interakcją tych wszystkich wielkich cykli, które zbiegają się w najbliższych latach, ma być wywrócenie światowej struktury politycznej i gospodarczej poprzez wojnę, no a potem do podzielenia świata na sfery, nowe sfery, albo te same sfery, albo jedną sferę interesów w ramach struktur wielonarodowych. Zmianie ulegnie jednostronny, cytuję Smitha, zmianie ulegnie jednostronny dzisiaj świat, którego około połowa istnieje w strukturze wielonarodowej z własną walutą opartą na wartości złota oraz 20 towarów. Jeszcze może nie istnieje, ale już buduje się na tym. To jest ten właśnie BRICS Plus albo Euroazjatycka Unia Gospodarcza. W przeciwieństwie do tej drugiej, do drugiej połowy, ta pierwsza połowa istnieje w przeciwieństwie do drugiej połowy, jakby w kontrze do drugiej połowy, korzystającej z obecnego fiducjarnego systemu walutowego, czy to w formie papierowej, czy to w formie waluty cyfrowej, w jakiej by weszła. I nawet gdyby to były nawet kryptowaluty, to to już będzie też waluta fiducjarna, czyli fiat, no i oczywiście zjednoczona wokół Amerykanów. Każda z tych struktur oznaczać będzie glob podzielony na dwie części, z których pierwszą będzie Sojusz Zachodni. My na razie jesteśmy tak w rozkroku, ale raczej bliżej tego Sojuszu Zachodniego lub Stary Świat, inaczej, a drugim BRICS i Nowy Świat. Zmiany merytoryczne mogą następować tylko poprzez kryzysy. Tym kryzysem będzie depresja 25-28. I to będzie głęboka depresja, już wspominałem wcześniej, porównywalna z tą z lat 1929-32, a może nawet gorsza, tym bardziej, że w tej chwili mamy i więcej ludzi, i więcej napięć, i więcej długu, bo ten dług to jest jedno ze zjawisk, które do tego wszystkiego doprowadziły, albo inaczej, sprowokowanie polityki monetarnej, która była tak przyjazna długowi, zadłużaniu się ludzi i instytucji krajów, że doszło aż do takiego głębokiego kryzysu. Co prawda istnieje nadzieja, że każdy z tych cykli skończy się negocjacjami, czy skończy się jakimiś przyjaznymi rozwiązaniami, chociażby pomiędzy tymi dwoma blokami, o których mówimy, blokami finansowymi i monetarnymi i blokami politycznymi. Częściej jednak globalne zmiany struktury zachodzą poprzez wojnę. No i stąd właśnie ta wojna. Jak to możliwe, że jesteśmy tak zdeterminowani, że nie uczymy się na błędach i nie wyzwolimy się z trendu, który nas prowadzi w ślepą uliczkę? Proszę Państwa, dlaczego cykle wybierają wojny zamiast pokoju? No taka jest teoria cyklu koniunkturalnego, demograficznego i dolarowego, który jest skutkiem z jednej strony, no można powiedzieć generalnym skutkiem to jest przeplatanie się faz gwałtownego rozwoju, boomu i faz recesji. Boom, boom, bust, prawda, po angielsku. I to powoduje, że zło, że głupota, że wojna zwycięża. Dlaczego tak się dzieje? No dlatego tak się dzieje, proszę Państwa, że siłą napędową i to coraz skuteczniej, coraz bardziej, przynajmniej na pewno w sferze ideologicznej, staje się państwo. Coraz więcej państwa, coraz więcej socjalizmu, coraz mniej własności prywatnej, coraz mniej inicjatywy prywatnej, sektora prywatnego i to wszystko powoduje właśnie takie związki przyczynowo-skutkowe. Sam cykl nie jest szkodliwy, jak wiadomo, ale wadliwa jest struktura świata i ta struktura oparta na przemocy państwa, na ograniczaniu naszej wolności, ograniczaniu wolności jednostki i jakby odejmowanie, odbieranie nam odpowiedzialności albo uczenie nas, oduczanie nas odpowiedzialności powoduje, że cykle stają się tak groźne i tak niebezpieczne, podczas gdy mogłyby być prywatne, przyjazne, gdyby to państwo, nawet jakby państwo istniało, to gdyby było to państwo prywatne, państwo oparte na wolnej wymianie, na dobrowolnej wymianie, bo państwa oparte na interesach narodowych czy elitarnych, w cudzysłowie, bo te elity to nie są elity, to są grupy pasożytów, które żyją z nas. Cały świat jest, cała historia świata jest historią zdobywania życia, czy zdobywania środków do życia przez grupy, którym się pracować nie chce i chcą żyć jak pasożyci nareszcie. I to jest właśnie też zjawisko dzisiejsze. Proszę Państwa, ogłoszenia parafialne. Książki Akademii Młodych Milionerów nawet nam będą służyć, a nam, nie tylko nam, ale naszym dzieciom i naszym wnukom, nawet w trakcie tych zmian, w trakcie złych cyklów, a zwłaszcza właśnie wtedy. Dlatego polecam Państwu, żebyście sobie po spotkaniu naszym, po odsłuchaniu audycji, weszli na opis filmu i zobaczyli, jakie lektury oferujemy. To są książki, które uczą właśnie przedsiębiorczości, właśnie odpowiedzialności, właśnie umiłowania wolności. Bo proszę Państwa, to, że my będziemy mieli własne pieniądze, że będziemy je mogli oszczędzać, że będziemy mieli złoto, że będziemy mieli srebro, będziemy mieli majątek, który możemy sami użyć, a nie, że będzie używany przez państwo. To daje nam wolność i to daje nam szczęście. Tych, którzy jeszcze nie wierzą w siłę złota, którzy uważają, że złoto się przedterminowało czy przedatowało, to podaję adres Mennicy Mazovia, która jest dealerem metali szlachetnych, mennica Mazovia przez v.pl. Tam Państwo znajdziecie pomoc w zabezpieczeniu się przed tymi wszystkimi zagrożeniami, o których żeśmy tutaj wspominali. Wszystkimi, to jest ich niewiele, ale one są tak wszechogarniające, że naprawdę mogą od człowieka pozbawić chęci życia. Chciałbym Państwu podziękować za kolejny rok cierpliwości, życzliwości, pomocy, wsparcia, dzięki któremu nasz blog, czy nasz kanał i fundacja, i te książki dla młodego pokolenia istnieją. Dzięki Państwu możemy działać. I to jest naprawdę dla nas bardzo ważne. Nic z tych waszych darowizn, i to deklaruję i przysięgam, nie zostanie zmarnowane. Nie jesteśmy doskonali, czasami zdarzają się nam błędy, ale jesteśmy lojalni, wiarygodni, mówimy tak jak jest, szczerze, bez cienia cynizmu czy obłudy. Proszę Państwa, życzę wszystkim szczęśliwego nowego 23 roku, który nie będzie łatwy, ale przez to, że jest jakaś szansa, że coś będziemy odkrywać, że będziemy się czegoś dowiadywać, może naprawdę zminimalizować straty czy porażki z tego niecnego planu, o jakim wszyscy dobrze wiemy. Dziękuję bardzo. Do widzenia.